Dzięki Tobie mój dzidziuś przyszedł na świat. Mamo, jest zdrowy? Jest zdrowy. Jest idealny. Dlaczego ciągle pytasz? Boję się, że jest taki jak ja i nie widzi. Jest zdrowiu Doktorzy też tak mówią. Naprawdę jest zdrowy. Przysięgam. Gratulacje dla mamy. Syn jest duży i silny. Wyniki są pozytywne. Naprawdę? Cześć, maluszku. pewien? Baldomero mnie zawiadomił. To chłopak. Powiem tacie, chcę ich zobaczyć. Nie, siostro, nie przyjeżdżajcie tu. Marina jest moją przyjaciółką. Urodziła synka. Dobrze, ale zachowaj środki ostrożności. Mówiłem ci, że doktor Isauro prawie odnalazł Marinę. Na szczęście Baldomero go zauważył, bo nie wiem co by się stało. Musiał zrezygnować z posady. Ten drań nie ma oczu z tyłu głowy. Zróbcie tak, żeby nie nabrał podejrzeń. Czterech wyczyści stajni, trzech pójdzie ze mną. Tak zrobimy. Dzięki. Mam prośbę. Jaką? Kuma mojej nieboszczki żony ma problem z traktorem. Prosi o pomoc. Zgoda. Nie wrócę. Nie zamaruć tam. Dziękuję. Zaraz zawiadomię panią Prudencję. Nikomu więcej nie powiem. Co się stało? Jesteś babcią. Masz wnuka. Słusznie coś podejrzewałem. Doktor Sotero, co się stało? Mam wiadomość. Margarito powiedział, że musi pomóc kumie, ale joli też nie ma w domu. Kiedy? Kwadrans temu wsiadł do furgonetki. Pojechał do niej. Zasnął. Zamknął oczka. Mogę wejść. córko? Przyszła pani prudencja. Zostawię Was, córeczko. Moje gratulacje. Jest śliczny. Dziękuję. Tak wyglądał Alberto, gdy wzięłaś go w ramiona. Nie pamiętam. Bardzo źle się czułam. A rano Angustia spowiedziała, że nie jest moim dzieckiem. Chciałam, żeby Luis go pokochał. Odtrąciłby go, gdyby wyglądał inaczej? Niczego nie zauważył, bo bardzo pragnął syna. Alberto nie chce się ze mną cieszyć. Kiedyś się zmieni. Wszystko sobie przemyśli. Nie wierzę. Wiem z gazety, że poślubi Vanessa. Nic z tego nie będzie. Wręcz przeciwnie. Alberto jest z właściwą kobietą. A ja trzymam w ramionach dar Boży. Prawdziwy cud. Mam dziecko. Jestem mamą. Tak, skarbie. Bardzo Cię kocham. Masz ślicznego synka. Kurs do stolicy. Pojedziemy skrótem do autostrady. Musimy dogonić zieloną furgonetkę. Na pewno jest przed nami. Na co pan czeka? Ktoś widział, że opuszczasz ranczo? Znam dróżkę, którą Toribio skradał się po awokado. Wymknęłam się po cichu. Erasmo też nie wie? Zapomniałam o nim. Ruszaj, musimy dziś wrócić. Już dobrze, dziękuję. Zmiana sali była niepotrzebna. Wszędzie jest dobrze. Musisz mieć spokój i pełen komfort. Lekarze zrobią ci badania. Dopiero urodziłaś. Jestem bardzo wdzięczna. Za dwoje dzieci, a teraz za wnuka i za wychowanie mojej córki. Królewno? Przyniosłem wszystko. Pokażesz mi dziecko? Idź do sali noworodków. Mogę? Wygodnie ci? Tak, mam. Jest. Zachowaj dystans, ale nie trać ich z oczu. Który to? Nie wygląda jak moja królewna. Jest pomarszczony. Dzieci się takie rodzą. Jest zdrowy i śliczny. Mamy wnuka. Wnuka? Po ślubie z Damianą będę przyszywanym dziadkiem. Kiedy zobaczymy, że ma oczka po mojej królewnie? Trzeba czekać. Na razie tylko je i śpi. Fajne życie. Nie wolno. Otworzy oczka. Obudzisz wszystkie dzieci. Moje gratulacje. Fachowo odebrała pani poród. Dziękuję. Nie doszło do komplikacji. Zalecam odpoczynek i zdrową dietę. Chcę karmić piersią. Dziecko na tym skorzysta, ale radzę odzyskać siły, bo czekają panią bezsenne noce. Łatwo nie będzie. Marina sobie poradzi. Słuchaj, doktora. Do widzenia. Dziękujemy. Mamo, co? Zabierz moją mamę na obiad. Nie jadła od rana. Oczywiście. Odpoczywaj. Obiecuję. Chodźmy. Prześpij się. Marina nie chce, żeby ktokolwiek wiedział o dziecku, ale Alberto powinien być wyjątkiem. Ma swoje sprawy i nie wierzy, że jest ojcem. Właśnie dlatego. Może teraz zrozumie, co traci przez swój upór. Tak pani sądzi? Przytuli syna. Spojrzy na niego i zapomni o testach. Nie chcę denerwować córki. Bardzo proszę. Dla dobra naszego wnuka i naszej córki. Nie zgadzam się. 50 mg dla pacjenta spod jedynki. Coś jeszcze? Lekko strawna dieta i uśmiech dla mnie. Załatwione. Już się śmieje. O co chodzi? Właśnie urodził się twój syn. Proszę pani. Przyniosłam synka. Poda mi siostra? Ostrożnie. Cześć, maluchu. Nauczy mnie siostra, jak go karmić? Oczywiście. Boję się, że go upuszczę. Nic się nie stanie. Proszę podtrzymywać główkę. Tak dobrze? Doskonale. Jeszcze jedno pytanie. Badania wykazały, że mój syn widzi. Dostał maksymalną punktację. Reaguje na światło, czyli widzi. Powodzenia. Jak Marina? Dobrze. Jak na warunki, w których urodziła? To znaczy? Nie dotarła do domu i Damiana musiała przyjąć poród na ulicy. Jest w szpitalu? Doszło do komplikacji? Damiana się spisała. Oboje dzięki niej żyjecie. Pomyślałam, że zechcesz zobaczyć syna. Doktorze? Pacjentka z podtrójki nie może oddychać. Muszę kończyć. Wróciłem. Gdzie moja żona? Wyszła z Angustias. Nie wiem dokąd. Pewnie do kościoła, albo do fundacji charytatywnej. Albo jest dewotką, albo siostrą miłosierdzia, bo codziennie gdzieś wychodzi. Jak oddycha? Normalnie. Leki udrożnią drogi oddechowe. Zaraz zabiorą ją na górę. Monitoruj ciśnienie i poziom tlenu. Miałeś ciężki dzień? Gdzie wsiąkłeś? Było kilka nagłych przypadków. Przepraszam. Przyszła Anet, przyjaciółka Vanessy. Wyskoczyliśmy na kawę. Odpuść. Twój tata o ciebie pytał: Musiałem cię kryć. Nie powiedziałeś, że się urwałem? Przestań się migać. To twoja praca. Nie dostaję kasy, a ojciec każe mi tyrać po godzinach. To wasz problem. Pacjenci potrzebują twojej pomocy. Wyluzuj. Dlaczego się wściekasz? Nie wściekam się. Jestem. Roztrzęsiony. Właśnie się dowiedziałem, że Marina urodziła. Co zrobisz? Będziesz udawać, że nic się nie stało? Marina urodziła synka. Już? Bóg pobłogosławił nasz dom. Udziergała kilka ubranek, ma kołyskę. Don Toribio i Don Baldomero wyszykowali pokój, ale nadal potrzeba dużo rzeczy. Mnóstwo. Zrobię zbiórkę wśród sąsiadów. Niemowlak to nowe życie, więc musi mieć nowe ubranka, smoczki. Pomogę ci. Doskonały pomysł. Zaraz im powiem. Nie wiem, czy chce mnie widzieć. Znam cię. Najchętniej byś do niej pobiegł. Nie przeczę. Nadal ją kochasz. Wróciłeś do Vanessy, ale na pewno codziennie myślisz o Marinie. Postanowiła zniknąć z mojego życia. Nasze małżeństwo nie istnieje. Udowodniła mi, że jej nie obchodzę. Macie syna? Może zmieniła zdanie i przyjmie Twoją pomoc? Pani Prudę nie mówi, dokąd jedzie, a ja nie pytam. Codziennie wychodzi z domu? O tej samej porze. Spytam kierowcę, gdy wróci. Może pan teraz spytać. Jest w domu? Zawozi panią prudę i od razu wraca. Na co czekasz? Zawołaj go. I to szybko. Tak jest. Jola i mój tata już tu jadą. Mam nadzieję, że się nie gniewasz. Z radością ich powitam. Obiecali, że będą ostrożni i nie pozwolą się śledzić. Moja siostra chce poznać twojego synka. Królewno, Toribio już wrócił. Zostaniesz tu? Skoczę po kawę. Miej oko na marinę. Jedno i drugie. Jak to jest być mamą? To wspaniałe uczucie. Ale bardzo się boję, że sobie nie poradzę. Wszyscy ci pomożemy. Zwłaszcza Toribio. Czyli chrzestny, prawda? Jesteś wspaniały. Dzień dobry. Nikt panicza tu nie chce. Proszę wyjść. Alberto? Pozwól mu, niech mówi. Jeśli zacznie płakać, spuszczę paniczowi manto. Pięknie wyglądasz. Prosiłam, żeby cię nie zawiadamiali, ani jego. Chłopczyk? Tak. Jeszcze mamy czas, żeby wszystko naprawić. Zgódź się na test DNA. Ty znowu swoje? Nie chcę tego słuchać. Wystarczy potwierdzić moje ojcostwo. Wracaj do Vanesy. Przecież planujecie ślub. To kaczka dziennikarska. Czyli nic was nie łączy. Daliśmy sobie drugą szansę. Tutaj, tato, zatrzymaj się. Wejdź i spytaj. Pośpiesz się. Muszę zaparkować. Bądź ostrożny. Pasujecie do siebie. Życzę szczęścia. Nie czuję do niej miłości jak kiedyś do ciebie. Szanuj swoją narzeczoną. Mamy ostatnią szansę. Dziecko jest zdrowe. Jeden test. Co ci szkodzi? A jeśli nie jest twoje, każesz mi je oddać? Jak rzecz? Niczego ci nie każę. Dziecko jest moje. Miłość, jaką do niego czuję, jest dużo większa niż twoje wątpliwości. Gdy wzięłam go w ramiona, zyskałam pewność, że to nasz syn. Proszę, chcesz wiedzieć, czy to twój syn? Przyjrzyj mu się. Przytul go, a poczujesz to, co ja. To jest twój syn. Tekst polski, Iwona Ufnal, czytał Kacper Kaliszewski.